Jest 12 dzień sierpnia, ciepło, temperatura powyżej 20 stopni. Prawie miesiąc temu, bo 16 lipca, w tym ulu po lewej wyłączyłem grzanie. One były takiej samej siły jak ten po prawej, a w tym po prawym cały czas jest grzanie w dalszym ciągu. Nie ma prawie pożytków, musiałem pszczoły karmić. Podejdę i zobaczę, jak wyglądają wylotki. Najpierw w ulu tym, który cały czas jest grzany. Brak jest wentylujących, jest ładny ruch. I teraz ul niepodgrzewany. Chodzą mniej więcej prawie tak samo, też nie ma wentylujących. Zajrzę do środka i metodą 3S sprawdzę, czyli skrajna, skrajna, środkowa, porównując czerw i zapasy, jakie mają. Od chwili, gdy wyłączyłem grzanie prawie miesiąc temu, zmieniło się tylko to, że wyjąłem ramki, dałem podkarmiaczki, bo już inwertem podkarmiam. Temperatura 36 stopni wskazuje, że czerw jest, przy czym termometr jest tu umieszczony. W związku z tym spodziewam się, że w tych miejscach będzie czerw tylko na dolnej części i taki półkolisty chodzący piłko, resztą piłki w dół. Ponieważ ramki są przylepione propolisem, w związku z tym będę musiał przerywać i nagrywanie, poruszyć ramki, dopiero wtedy będę mógł filmować. Jedynym pożytkiem w tej chwili w okolicy jest nawłoć, ale ona występuje w niewielkich ilościach i na granicy lotu moich pszczół. Sprawdzamy metodą 3S, czyli najpierw skrajna ramka, ona jest niestety lekka, ale jest nakrop i to na pewno nie jest inwert, który był prawie tydzień temu im podawany, to jest świeże, ale tego jest nie za dużo, prawda? I metoda 3S, skrajna, skrajna i środkowa, ale ja zacznę skrajna i środkowa. Powinien być tutaj półkole czerwi u dołu, bo reszta czerwi jest piętro niżej. I tak jest. Mają dużo przyniesione. I ładny bardzo czerw, który wskazuje na to, że reszta jest pod spodem, prawda? Z kształtu to wynika jednoznacznie. Mają zapas, ładnie pachnie. Czyli nie jest to inwert, to co jest tam, bo bardzo ładny zapach jest. Nie będę sprawdzał z prawej skrajnej ramki, bo widzę już, co jest. Sprawdzałem ten po lewej, który jest cały czas podgrzewany. I co wyszło? Wyszło, że <laughs> nie trzeba karmić, że czerw jest tutaj mniej więcej ułożony i że w tej chwili na razie nic nie trzeba z nim robić. Zabiegi przeciw warrozie były wykonywane. Teraz idę do tamtego, który od miesiąca jest niepodgrzewany.
Musiałem je trochę odymić mocniej niż tamte, bo przy otwarciu daszka już dostałem użądlenie, co znaczy się, że sygnał ostrożnie. Ale zobaczmy, co na środkowej ramce jest. Jaki czerw? Po pierwsze, jest znacznie lżejsza. Nie ma czerwiu, tutaj resztki są. Przypominam, jest to ul niepodgrzewany od miesiąca. Prawda? Nie zagospodarowały tego. A co skrajna ramka? Jest tak samo ciężka jak u tamtych, czyli mają nakrop tutaj, ale jest wyraźnie mniej czerwiu w tym ulu niepodgrzewanym. Prawda? Jeszcze spróbuję to jedną ramkę to zobaczyć, bo tutaj może być czerw zakryty, ale muszę przerwać nagrywanie i pozatykać to, co jest, bo one mi mówią, kończymy zabawę. Tutaj termometr jest w górnym korpusie umieszczony. Pokazuje 35,6, czyli tutaj, gdzie jest przerwa w tej chwili, powinien być czerw. I zobaczymy, czy jego jest więcej, czy mniej, aniż na sąsiedniej ramce. Zobaczymy powolutku, bo może być atak. Po pierwsze jest trutowy. Po drugie tutaj jest, jak widać, troszkę nisko jest w miejscu. Jest trochę czerwiu, ale widać wyraźnie, że one poszły do góry z czerwieniem po kształcie tego czerwiu i w dole może być inna sytuacja niż w tym ogrzewanym. Ul podgrzewany, czyli ten po lewej, w białym korpusie na pewno jest główne gniazdo, dlatego że po kształcie tego, co oglądałem, ramek i czerwiu na górnym korpusie wygląda, że główny czerw jest w dole. Natomiast tutaj czerw jest nierównomiernie rozłożony i wygląda na to, że zajmuje przede wszystkim część niewielkiego korpusu tego białego dużego. Zapasy według mnie, mimo że były tak samo skarmione, tego ula są mniejsze niż tego grzanego. Nie są to w sposób istotne różnice, ale zauważalne.